Miejsca to jest tyle na nogi. Mogą okradać ludzi. Węże na drzewie.
Klapki zostawione.
Czy było warto? To jakby ktoś narzekał na małą mie- ilość miejsca na nogi w samolocie. Tu jest dziesięć centymetrów. Miejsca to jest tyle na nogi.
Słuchajcie, my nadal siedzimy w tym, na tej łódce. Ona nadal nie odpłynęła. Ja nie wiem, na co czekamy. Coraz więcej ludzi wchodzi. Już mam wrażenie, że nie mają gdzie siedzieć, tylko stoją. Nie wiem, jakaś mega słaba organizacja. Już płyniemy. Mega trzepie i bardzo gorąco tutaj jest. Nie wiem, jak mamy godzinę tutaj wytrzymać. Bo no ciężko ogólnie. Ja już próbuję spać, ja sobie siedzę z tym plecakiem na kolanach w ogóle. Zgadnijcie co? Nadal jesteśmy w łódce, na którą wsiedliśmy o której? trzynastej? trzynastej trzydzieści? Nie wiem, ale mega dawno temu. Się okazało, że zatrzymuje się na wszystkich innych wyspach jeszcze, a Lombok jest ostatnim. Yy, nasz pan kierowca czeka w porcie od jakichś dwóch godzin. W sumie, no właśnie mijają dwie godziny. Jedziemy teraz autem dwie godziny do hotelu i wokół nas, no sama dzicz. Pełno małp przy ulicy, same drzewa. Nie wiem. Cały czas ta droga idzie pod górę. I tam w tle takie góry są, tutaj góry.
Nieładnie.
Ogólnie no to wszystko mega ładnie wygląda, nie? No tylko, że strasznie tu trochę.
Wszędzie są małpy na drodze. No jesteśmy w dżungli normalnie. Już jest tak ciemno, a pan właśnie nam powiedział, że po zmroku tutaj nie jest bezpiecznie, że zatrzymują auta. Mogą okradać ludzi. Ale rano jest bezpiecznie ogólnie. A jeszcze mamy pół godziny do hotelu drogi przez dżunglę.
Wziąłeś lokacze.
Dojechaliśmy po trudach dzisiejszego dnia, po dziewięciu godzinach. Jesteśmy w końcu w naszym pięknym resorcie.
Wiecie, co nam pan powiedział po drodze? Jak wjechaliśmy na taką drogę, już było ciemno i pan mówi: ale nie chodźcie tutaj po zmroku, bo tutaj kradną. Tutaj jest wiele historii z tą drogą. Ja bym chciał stąd wjechać o dziewiętnastej. A do hotelu nas dowiózł piętnaście po dziewiętnastej, także...
No, ogólnie widać było, że się bał też.
No strasznie się bał.
Młody, młody chłopak, no.
No ale czekał na nas te dwie godziny w porcie, później nas wiózł. Jeszcze mówił, że miał kogoś odebrać o siedemnastej.
Już jesteśmy w restauracji, będziemy jeść kolacyjkę. Dostaliśmy taki starter. I pokażemy wam zaraz jedzenie. Wszyscy tutaj mili są bardzo, mają bardzo ładnie.
Ogólnie mega fajnie to wszystko wygląda czysto.
No, domek taki mamy.
Takie coś są czyste.
No, super tutaj wygląda. Także zaraz wam pokażemy resztę. Jedzonko.
Ja mam mie goreng. No,
A ja mam kebaba, bo już mi brakowało.
nagroda.
Soczek, piwko. Szpara w drzwiach.
Szykujemy się do spania.
<laughs> Zestaw antykomarowy. Chusteczka w szpary.
Bo wszystko jest szczelne, oprócz tu mucha siedzi, myczka jakaś.
Antykomar. Wszystko, wypsi wszystko wypsikane sprayami. To jest wejście do naszego domku.
O Jezus, tam małpa jest.
Ej, małpy, małpy tam są. To małpy nam skakały po dachu.
O kurde. Chodź na to śniadanie.
Ej, ale duże są.
Gigantyczne.
Czekajcie. Tam jest małpa. O, tam sobie chodzi. Dwie małpki się bawią. Idziemy na śniadanko.
Troszkę pada deszcz.
No, ale już przestał. Całą noc w sumie.
Już dużo mniej, Jezu, w nocy tak padało.
No, całą noc padało. Oj, przeszkoda na trasie. Ale bym śliznął.
Jaki znak to w ogóle.
No. Tu mamy playground. Basen. Siłka. Wszystko jest. I tu jest jakiś taki teatr, nawet kino. Basen, leżaki. Jak przestanie padać, to chętnie byśmy sobie przyszli. Tutaj śniadanie. Jesteśmy na śniadaniu. Zaraz wam pokażemy kartę. Dostaliśmy wodę, talerze owoców.
I okazało się, że większość nie jest wliczona w ten.
Aha, to jest to marmolada.
Dostaliśmy śniadanie.
Aha, no to duża kwestia.
E, no i mamy chlebek, jajo, masło i dżem i owocki. No i kawkę i soczek. No i Miłosz ma to samo, tylko troszkę inne jajo. I herbatę, i soczek, i owocki. No ogólnie to jest to wliczone, więc no mało tego jest. W sensie fajny chlebek i wszystko widać, że to jest prawdziwy chleb, a nie taki tostowy. No tylko mało tego wszystkiego jest.
No.
No nie wiem, jak coś to jutro sobie weźmiemy jakieś płatne. Tam krówki się pasą. Deszcz pada.
Pada deszcz. Więc lipa z basenem trochę, ale w ogóle bardzo fajnie wygląda. Tutaj jest bar taki, tylko że nieczynny. Przestało padać, to idziemy oglądać okolice jeszcze teraz bez deszczu. Zobaczymy, jak tam status basenu.
No serio nie pada.
Bo byśmy chętnie poszli się pokąpać. No i idziemy zjeść jakiegoś pokebowla w końcu, bo jakaś dobra...
Poke bowla? Nie smoothie bowla?
A czym to się różni?
No smoothie bowl to jest z owoców takie, nie? A poke bowl to jest taki jak jesz z łososiem, ryżem.
A to ja nie wiem, co jakie tam są. O nie, woda w bucie znowu.
A nie. Ja chciałam smoothie.
Tutaj.
Tędy.
Dobra, no to zobaczymy, co będzie. Patrzcie, jak tutaj ładnie jest.
Zaczyna padać. Ja wiem. Chodź tędy, bo trzeba sprawdzić basen. No i zaczęło padać, nie? Wyszliśmy na szybki spacerek. Szybki albo dłuższy, zobaczymy. Dostaliśmy parasolki z hotelu. Idziemy się przejść po okolicy. E, jeszcze nie wiem, w którą stronę i gdzie. Ale tak idziemy się przejść, zobaczyć, co tu ciekawego jest. Nasz spacer okazał się być krótkim spacerem, bo spotkaliśmy dwa dzikie psy i stwierdziliśmy, chyba się boimy. E, tam są w ogóle krówki się pasą. Chyba całe statko. Zaraz, o Jezus, ten parasol mi spada. Tam się krówki pasą. Strasznie pada deszcz. Mamy tutaj takie sport center. Są rzutki, bilard. Miłosz sobie rzuca. Wow! No ogólnie fajnie tutaj. Tylko ten basen taki średnio obiecujący. Jak podeszliśmy bliżej, to woda nie jest zbyt czysta. Przyszliśmy do takiej restauracji obok hotelu, Luana Bowls. Miłosz znalazł. Wybieramy sobie jakieś jedzonko. No i tak słodko wygląda w środku. Jakieś zawieszki, tak boho.
Dostaliśmy nasze smoothie bowle. Ja mam Lost Paradise z jakimś truskawką, bananem, dragon fruitem, tutaj chia i granola. A Miłosz ma z ananasem, kokosem, bananem i też chia i jakaś domowa granola. Zabieramy się za jedzonko. Fajnie to wygląda. I takie mega cute to miejsce.
Wracamy do pokoju, bo miał być plan, żeby jechać gdzieś dalej, ale w taką pogodę raczej średnio. A ciekawostka jest taka, że będzie padało jeszcze dzisiaj i jutro.
A to są nasze jedyne dwa dni.
I padało wczoraj, i padało wczoraj, a był to pierwszy deszcz od dwóch miesięcy. Więc lepiej trafić nie mogliśmy. Widzisz?
Weszliśmy do takiego sklepiku, widzę no, w naszym resorcie. I tak, są tu trzy kawałki boczku, trochę ciasta, jakiś makaron, chipsy, alkohol.
Ale najlepsze jest to, tak?
No ogólnie mega mało jest tych rzeczy, po kilka sztuk.
Jest tak. Je- jedyne jedzenie takie, jako jedzenie, to jest tak, patrz, boczek, ser i makaron tam jest. Tak wygląda nasz domek w środku, taki bungalow mamy. Tu też dżungla. No, a z zewnątrz te domki tam tak wyglądają.
Gdzie jest pilot?
Łazienka.
Mamy jeszcze jakieś picia w lodówce, zobaczymy, co tu mają. Szukaliśmy w ogóle krakersów dzisiaj po sprzątaniu. I patrzcie, gdzie są. Pan nam wsadził krakersy do lodówki. Bo to nie byłam ja. Jeszcze Miłosz się mnie pyta, ty wsadziłaś te krakersy do lodówki? Ale to chyba pan. Ja ich szukałam wcześniej, miałam na nie ochotę przed kolacją.
No, chcieliśmy je zjeść, nie było. On je schował, jak sprzątał.
A tu mamy jakieś takie soczki.
No właśnie, ja to chciałem wyjąć sobie ogólnie.
Jungle Juice. Jungle Juice taki?
Ja sobie tego Jungle Juice'a wypiję zaraz, no.
Tego? Czy pomarańczowego?
Nie, tego, tego guawa.
Proszę. Jakieś piwko i jakieś te gazowane.
Ej, fajne, i duże to jest bardzo.
No spoko. Pół litra.
I kosztuje wszystko ogólnie dwadzieścia pięć tysięcy.
Tak.
Więc tam pięć złotych, no to...
Spoko.
Skorzystaliśmy z transferu na plażę. Pan nas wysadził tutaj na wjeździe, no i idziemy, pogoda piękna.
Powiedzieli, żebyśmy no.
Ej, mini, mini mart tam jest nawet.
Tak?
No. Ale zaczęło padać. Patrzcie, jak to wygląda pomimo deszczu. A jakby to wyglądało, jakby tutaj słońce świeciło. Czy może tutaj nawet tego nie widać tak na kamerze, ale ogólnie niesamowicie ładnie.
Ciepła? Aha.
Mieliśmy właśnie jednego kierowcę umówionego, ale stwierdził, że jednak nasz hotel jest za daleko i zmienił cenę, zwiększył ją o stówę, więc szukamy kolejnego, szukamy kolejnego kierowcę.
I teraz mamy casting. Casting.
Wika dała post na grupę Lomboku i zgłaszają się po kolei.
Tutaj jeden pan mi wysłał zdjęcie na przykład z samochodu. Że with big and new car i wysłał zdjęcie samochodu.
Post dodany trzy minuty temu, już sześć osób napisało. <laughs>
Tutaj ktoś napisał, że da mi best price. Nie napisał jaką. I give you good price. Nie napisał jaką. Yy, tutaj pan, chciałam z panem targować trzysta pięćdziesiąt, pan powiedział czterysta. Sorry.
Aha, to nie chcę.
Nie chcę. Yy, tutaj mamy kolejne. Tu już pan napisał, że jest gotowy. Yes, please, I give you better price.
No.
Dzień dobry, Wiktoria. Nawet po, pan po polsku pisze.
No, po polsku <laughs> nawet napisali. Ale to słodkie, fajnie, że się stara.
No fajnie, więc teraz musimy wybrać kierowcę, zobaczymy. Pewnie i tak zapłacimy czterysta, bo każdy chce czterysta. No ale teraz mam dziesięć postów, dziesięć, dziesięć odpowiedzi, więc muszę jednego wybrać i usunąć posta.
No, ten chciał początkowo trzysta pięćdziesiąt. Ten chciał trzysta pięćdziesiąt, a teraz chce pięćset.
<laughs>
Więc jak nam się uda za czterysta, no to będzie dobrze.
No, także szukamy.
Szukamy dalej. Małpki nas odwiedziły.
Miłosz mówi, jakieś małpki? A małpa siedziała nam na tarasie.
Pierwsze słońce na tropikalnej wyspie Lombok. Idziemy na wycieczkę zwiedzać plażę. Zawiozą z hotelu nas panowie zawiozą na plażę.
Mega ciepło się zrobiło.
Mamy zrobić hajka. No i później nas odbiorą z drugiej części wyspy. Jest mega gorąco.
W drugiej części wyspy, dwa kilometry dalej.
Z, no z drugiej plaży, no.
<laughs> Chodź koło basenu.
Ale dobra, zobaczymy, jak basen wygląda. Jak wrócimy, to chętnie tu przyjdziemy. Oj, tutaj jest fajnie. Idziemy oglądać, patrzcie na basen, jaki ładny. Tutaj siłka. W końcu można coś pokazać, jak nie pada. Cały czas padało, odkąd tu jesteśmy. Więc teraz też ma padać za jakieś cztery godziny, więc to jest takie okno pogodowe.
Jedziemy sobie na plażę. Pan nas zawozi w takiej drodze dziurawej. No ma to swój urok ogólnie. Wszędzie roślinność.
Buffalo, okay. Buffalo. I I heard they are going through Salang Belang Beach.
And cows is many there also.
Yeah, is that true?
Yeah.
Okay. Tabako. Mega ograniczona.
No, dojechaliśmy na Malawi Beach. Pan nas przywiózł i mamy zrobić sobie hajka. Jezu, patrz. Mamy zrobić hajka na inne plaże, ale tu nigdzie nie ma przejścia. No kraby takie malutkie. Patrzcie, ile ich tu jest. No i nie ma przejścia na te inne wyspy, więc zobaczymy, jak tam będziemy szli. Ej, ich jest bardzo dużo tutaj.
Jezu, ale słońce.
Idziemy. No, czuję się, jakbym był na jakiejś bezludnej wyspie ogólnie. Strach iść na jakąś plażę, że nam coś wyskoczy zaraz. Nie wiem nawet, gdzie jesteśmy. Nawigacja nie pokazuje drogi żadnej. Powiedzieli nam, idźcie na taką plażę. Pan mówi, że są węże na drzewach.
Patrzcie, już przy plaży jesteśmy i tutaj jakieś klapki zostawione. Na pewno coś kogoś zjadło. I tak szybko uciekał i zostawił klapki, mówię wam. Jesteśmy przy plaży, na plaży. Są ludzie. Może nas zabiorą bajkiem.
Ale patrzcie, jak pięknie. Czy było warto? Ciężko powiedzieć. Nie ma tu ludzi. Ale nawet krabów tu nie ma.
Tak mi gorąco.
Mi też. Napisaliśmy do pana, żeby po nas już powoli przyjeżdżał. Taka chatka opuszczona stoi. No dziko, dziko, nie ma ludzi. Teraz dopiero ktoś przyjechał. Ale tak to nikogo tutaj nie było. Idziemy na masaż do innego resortu, bo w naszym nie ma. No i póki co w ciągu sześciu minut przestało padać, padało, przestało padać.
Nie ogarniam tej pogody.
Wróciliśmy z masażu, jesteśmy na kolacji. Jak tam na masażu?
A, ogólnie to było spoko, ale to był taki masaż w otwartym jakby pomieszczeniu.
Hm.
Giga padało. Pani wymasowała twarz też tym olejkiem i włosy. Jest trochę blech. No ogólnie to spoko, tylko zapłaciliśmy mega dużo, bo jeszcze doliczyli nam podatek i wszystko. No i wyszło sześćset tysięcy. To w ogóle nasza największa transakcja chyba tutaj.
No.
Oprócz kierowców, nie?
No, bardzo dużo.
Więc no tanio jak na standardy nasze, ale drogo jak na standardy tutaj. No bo to wyszło sto trzydzieści złotych prawie. Więc mega dużo.
No drugi raz byśmy nie poszli tam ogólnie.
No, ogólnie to...
Więc sobie teraz jemy. Ostatni dzień na Lombok. Wczoraj w sumie nic już takiego nie robiliśmy, bo dalej zaczęło padać. Poszliśmy wcześniej w miarę spać. W nocy nas obudziły tylko śpiewy z pobliskiego meczetu, które tutaj są wszędzie. Spakowaliśmy się jeszcze wieczorem, także wszystko już mamy gotowe. Teraz jesteśmy na śniadaniu, idziemy coś sobie zjemy. O wpół do jedenastej mamy kierowcę, który zabierze nas do portu. No i będziemy płynąć dalej. No trochę szkoda, że nic tutaj nie użyliśmy takiego fajnego, no, przez tą pogodę, no ale tego się nie da wybrać. Dzisiaj akurat wyjeżdżamy, a pogoda już jest piękna, już świeci słońce, niebo niebieskie, bo później wracamy jeszcze na Bali, a Bali aktualnie pływa. Dosłownie jest tam powódź, no, przez to deszcze trzydniowe. Idziemy dalej jeść i będziemy się już zbierać i czekać na kierowcę. Opuszczamy domek, pan kierowca już czeka, idziemy się wymeldować. No i jedziemy do portu. Dwie godzinki drogi przez dżunglę. Tak wyglądają te domki, bo tak z zewnątrz to chyba nie widzieliście w sumie.
Jedziemy już do portu. Mamy łódkę o czternastej. I tak zadajemy panu pytania, jakieś ciekawostki. I dowiedzieliśmy się, że tutaj na przykład na Lombok uprawia się tytoń, bardzo dużo tytoniu na eksport do innych państw, e, takich w Azji, jak Singapur i Malezja, ale pewnie też do innych. A podczas mokrego sezonu, mokrej pory, pory deszczowej, tfu, <laughs> e, uprawiają tutaj ryż, ale bardziej tak na potrzeby, wiecie, swoje, nie?
Swoje.
Dla rodzin, na konsumpcję. Czemu nie nagrywasz?
U mnie nie ma teraz. Jedziemy sobie i pan nam pokazał, gdzie mieszka. E, tak dosyć w dżungli. E, i mówił, że następnym razem jak tu przyjedziemy, to żebyśmy przyjechali do niego, on nam pokaże, jak robić brązowy cukier. Mega słodko. Już jesteśmy w stolicy Lombok, Mataram, największe miasto.
Jedyne miasto.
<laughs> Jedyne miasto.